Siema, siema, Torii, widzowie, już jutro do Brawl Stars wbija mina i umówmy się, że każdy, kto chciałby ją mieć na swoim koncie, zostawia teraz łapkę w górę pod tym odcinkiem. Sprawdźmy, ile jest takich osób. Ja po prostu ją muszę mieć, więc łapeczkę zostawiam. No kto by nie chciał tak kozackiej nowej zadymiary i w dzisiejszym odcinku właśnie tym się zajmiemy, bo jeszcze na pewno nie do końca dobrze kojarzycie, no, cały ten system jej zdobywania, a jest jedna rzecz, przez którą możecie mieć dużo mniejsze szanse na jej zdobycie za darmo i po prostu ją stracicie. Więc ja dzisiaj powiem wam takie wszystkie najważniejsze rzeczy, które musicie wiedzieć przed tym, zanim ona wejdzie do Brawl Stars i gdy już wejdzie, co trzeba zrobić dokładnie. To wasza ostatnia szansa, żeby się tego dowiedzieć i to zrobić, więc oglądajcie do końca, na pewno nie pożałujecie. A przed startem tego odcinka kilka szybkich ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, zapraszam was na mój kanał Torii 3, bo dzisiaj o godzince 16:15 wjeżdża tam odcinek z Clash Royale. Dokładnie, naprawdę kozacki film. Wbiłem na moje konto po 8 latach i nie uwierzycie, co tam na tym koncie miałem. Wszystko to pokażę wam na odcinku. Ale to nie koniec mocnych informacji. W końcu wjeżdża też jutro odcinek na kanał Torii i Wika. Jutro o godzinie 16:15 na naszym nowym kanale będzie odcinek, w którym pokażemy wam nasze nowe mieszkanie. Tak jest, mordeczki, więc tym bardziej będzie grubo i wyczekujcie go. I jeszcze tylko dodam, że dzisiaj będzie live'ik około 19, ale nie z Brawl Stars, tylko z Clash Royale. Na tym kanale tego live'ika zrobimy, więc myślę, że też będzie ciekawie. Będę was tam dodawał do znajomych i tym podobne. No dobra, ale dość gadania, wbijamy sobie do sklepu i od tego zaczniemy odcinek, bo trzeba coś kupić. Patrzcie, wbiły specjalne oferty ze SpongeBobem, z emotkami SpongeBoba i sprayami. No i oczywiście trzeba je kupić, widzowie, no to jest ostatnia szansa, żeby je zdobyć, więc jako że są za Blinksy, to je biorę, no bo Blinksów nigdy mi nie szkoda. Będę miał takie fajne emotki do kolekcji. Ej, to jest dopiero jedna? Co? Ja myślałem, że to jest cały zestaw za 2750, a to była tylko jedna emotka w tej cenie. O kurde, no grubo. No i muszę jeszcze jakiś spray kupić, ale na razie nie mam zbytnio blinksów. Powiem wam, że jest lekki przypał, widzowie. Ja ostatnio wszystkie błyskotki moje powydawałem, ale wy jak macie jakieś niepotrzebne błyskotki, polecam wam sobie to kupić, bo to jest już ostatnia szansa właśnie na te kosmetyki. Ale jak już o tym mówimy, no to jako ostatnia szansa do sklepu wbił też skinek Uno Chester. Jeśli teraz nie kupicie go w przeciągu tam chyba 11 czy 12 dni, bo tyle zostało na tej ofercie, no to on wam przepadnie i już też nigdy nie będzie dało się go kupić. Więc nie dość, że SpongeBobowe skiny już są po raz ostatni, no to tak samo Uno Chester, więc pamiętajcie o tym, jeśli ktoś z was go nie ma, no to polecam. Więc jak będziecie coś kupowali, czy dzisiaj, czy jutro właśnie w Brawlu, to pamiętajcie proszę o kodziku Torii w sklepie, bo każda osoba, która coś kupi z moim kodem, będzie pozdrowiona na odcinku. Na tego maila wysłajcie nagrania lub screeny i właśnie będę was pozdrawiał. Dzisiaj rano mieliśmy przerwę konserwacyjną w Brawl Stars. Ostatnio coraz częściej są te przerwy konserwacyjne, ale co ona wniosła, już wam powiem, bo mamy kilka drobnych poprawek i warto o tym wspomnieć. Twórcy już tutaj wszystko napisali. Naprawiliśmy kilka błędów. Gracze utknęli w matchmakingu rankingowym. Po prostu były takie bugi, że ktoś grał rankedy i nagle mu się zlagowało i nie mógł z tego wyjść. Atak super doładowania Tranka nie ładuje jego pleców super doładowaniem. Po prostu był taki bug z jego ultem i on też już został naprawiony. Problemy ze spowolnieniem lub przyspieszeniem niektórych zadymiarzy też zostały naprawione, więc to są takie trzy niby luźne, ale bardzo ważne zmianki, które twórcy oczywiście naprawili podczas tej przerwy konserwacyjnej, więc miejmy nadzieję, że teraz tych bugów będzie już dużo mniej, chociaż jak o bugach mowa, to niestety one dalej występują. Jak widzicie, tutaj jeden z użytkowników na Reddita wrzucił taki oto filmik, gdzie znowu powrócił bug z wszystkim, co jest różowe. No i działo się to już po tej przerwie konserwacyjnej, nie? Więc dziwna sprawa, <laughs> że to dalej występuje. Ja nie wiem, czy my się kiedyś tego pozbędziemy. Napiszcie, czy mieliście chociaż raz w życiu tego buga, którego tutaj ma ten ziomek. Jestem naprawdę ciekawy, bo to jest masakra. Ja raz miałem <laughs> i to nie tak dawno temu, chyba jakoś z miesiąc czy 2 miesiące temu. No wszystko po prostu jest tutaj różowe, to jest jeden z większych bugów. Ale to nie wszystko, bo dzisiaj rano jeden ziomek odpalił sobie gierkę i jedyne co podczas tej gry widział, no to emotki. Bo poza tym ani zadymiarze mu się nie wczytali, ani mapka, ani nic, wszystko było na takim niebieskim tle, ale ważne, że działają emotki, to jest najważniejsze. Dobra, robimy teraz ranking, jaka legenda w Brawl Stars jest najlepsza. Każdy z was wybiera jedną legendę z Brawla i pisze w komentarzu, która jest jego ulubioną. Moja to oczywiście Spike, ale to wiecie, jestem ciekawy waszego zdania, będę przypinał serducha. No i wbijamy sobie do tematu z miną, a dokładniej to do tematu Rio de Janeiro, bo jutro rozpoczynamy nowy tydzień eventów w Subway Surfie. Będzie można w nim zdobyć za darmo minę, ale też skiny, które są tutaj do niej dostępne, więc jest to bardzo ważny dzień. Minę będzie zdobywać się w dosyć specyficzny sposób. Oczywiście będzie do trafienia właśnie w nowych boksach, mina boksach, które wyjdą też już jutro i będziecie mogli je zdobywać. Ale po kolei, całe to wydarzenie miny będzie trwać równo 10 dni, więc mamy 10 dni, żeby ją zdobyć. Codziennie będziemy dostawać takie specjalne 3 bilety i dzięki tym 3 biletom będziemy mogli grać 3 gierki dziennie. Ważne jest to, żeby te bilety zużywać codziennie, no bo później jak w danym dniu jakiegoś biletu nie zużyjecie, to on wam przepada tak jakby. I teraz ważna sprawa, za każde 2 wygrane bilety otrzymuje się właśnie jedną skrzynkę, jednego minaboxa. I w tym minaboxie oczywiście już macie szansę trafić no tą postać minę. Ale jak nie macie tyle farta, no to po prostu trzeba zdobyć tych minaboxów 14 i tutaj skompletować wszystko. I jak zdobędziecie ich 14, to macie gwarantowaną minę, że odblokuje wam się za darmo. Nie jest to łatwe, więc trzeba wygrywać te mecze. I tutaj ważna porada dla was, bo jak tego nie zrobicie, to na pewno wam się nie uda wygrać i no najprawdopodobniej niestety nie zdobędziecie miny za darmo. W wydarzeniu tym będzie można grać ze znajomymi, ale ci znajomi nie mogą mieć wykorzystanych biletów. Czyli jak oni będą mieli 0 biletów, no to nie będą mogli z wami zagrać. Ważne jest to, że jak planujecie z kimś zagrać, to wcześniej go uprzedźcie, żeby on tych biletów sobie nie zużył, tylko żeby jakiś znajomy poczekał na was i zagrał razem z wami dopiero za te bilety. Znajdźcie sobie jakiegoś ogarniętego znajomego i nie grajcie sami, bo no naprawdę ciężko będzie tutaj wygrać z randomami, wiecie jak to wygląda, dlatego jak ktoś nie ma z kim grać, to szukajcie sobie jakichś teammateów w komentarzach, możecie się zgłosić, jak ktoś kogoś poszukuje, napiszcie ile macie pucharków i tak dalej i wierzę, że kogoś znajdziecie. Po prostu musicie zrobić wszystko, żeby tych biletów nie stracić, żeby jak będziecie za nie grać, to jak najwięcej ich wygrywać i to jest strasznie ważne. Teraz ważna sprawa odnośnie tego trybu, której myślę, że mogliście nie wiedzieć. Wybieranie w nim będzie podobne jak w rankedach, czyli patrzcie, odpalam sobie rankedową giereczkę i szukam mi trybu. Tak samo szukać trybu będzie właśnie, no, podczas tego trybu z miną.
Aczkolwiek, gdy już zaczniemy, to będziemy mogli wybierać losowego zadymiarza i dodatkowo będzie tutaj dostępna mina na 11 mocy dla każdego, nawet jak nie będziecie mieli jej odblokowanej. W tym trybie będzie można nią grać, więc to jest też taka bardzo ważna informacja i myślę, że przydatna, której mogliście nie wiedzieć. Ale spośród trybów, które będą losowane na tym wydarzeniu, będą tylko trzy tryby. Pierwszy z nich to zadyma, tak, będziemy grali na zadymie właśnie podczas tego trybu, nie wiem, jakie tam dokładnie mapki. Drugi tryb to batalia, jego też będziecie mogli trafić podczas wydarzenia mina. No i trzeci tryb to oczywiście nasz Gem Grab, więc to są trzy tryby, które będą dostępne podczas tego wydarzenia. Ważna sprawa jest taka odnośnie tych skrzynek, że jak otworzycie ich 14, no i tam na przykład, nie wiem, w drugiej czy w trzeciej, dowolnie w której traficie minę, zanim te 14 skrzynek otworzycie, no to później jak dobijecie kolejne skrzynki i łącznie będziecie mieli ich 14 już otworzonych, dostaniecie za darmo skina do miny tego mitycznego. Któregoś właśnie z tych trzech, które są tutaj, ale no oczywiście jeśli miny nie odblokujecie przez 14 skrzynek, no to nie będziecie mieli tego skina gwarantowanego, tylko po prostu minę gwarantowaną, że ona wam się wtedy odblokuje. Jak traficie jakieś skiny, a nie będziecie jeszcze mieli miny, no to one przejdą wam oczywiście do waszego banku skinów, które są do zadymiarzy, co jeszcze nie macie ich odblokowanych i będziecie te skiny mieli na swoim koncie, ale oczywiście będziecie mogli nimi grać dopiero, gdy tego zadymiarza odblokujecie. Jestem teraz na specjalnej stronce, gdzie mamy pokazane właśnie wszystko, co będzie można trafiać w tym boksie miny. Są tu m.in. coinsy, powerpointsy, kredyty, gemy, punkty doświadczenia, zadymiarz, piny do tego zadymiarza, randomowe piny też tam będą dropić, spraye do zadymiarza, randomowe spraye, ikonki gracza do tego zadymiarza i randomowe ikonki gracza. No i jeszcze specjalne skiny i też randomowe skiny, bo nie tylko tam będą skiny do tej postaci dropić, ale też do innych zadymiarzy. A te skiny dokładniej to tutaj macie je wypisane. Oli G, Rebel Lola, Boombox Brock, Jamie J, DJ Ems, DJ Frank, MC Mandy i Cinema Shade, więc to są te skinki, które tutaj się będzie dało też trafić. I tu mamy specjalne procenty na wszystkie trafy właśnie w tych mina boxach. Możecie sobie sprawdzić tą tabelkę dokładnie. Między innymi możemy się dowiedzieć, że na mitycznego zadymiarza jest tutaj niecałe 2%, więc nie jest to jakoś dużo, ale coś, co was na pewno bardziej interesuje, 100 gemów. Tutaj też można je trafić, 0,80% szans, a na same skiny, jak widzicie, szanse są całkiem duże, zwłaszcza na mityczne skiny, aż 11%, więc jest duża szansa, że je traficie. Na minę, z tego co widzę, jest szansa 1,59, więc no nie jest aż tak mała, ale też nie będzie łatwo. Ale pamiętajcie o tym, że te skrzynki będzie też można dało się kupić w sklepie, będą w takich ofertach jak tutaj boomboxy pewnie, więc no nawet jak nie uda wam się odblokować tej miny jakoś szybko i na przykład nie zdobędziecie tyle wygranych biletów, żeby mieć 14 skrzynek, to będziecie mogli je dokupić w sklepie, albo jak ktoś w pierwszy dzień będzie chciał już minę odblokować, to też będzie musiał sobie je dokupić w sklepie, ja pewnie tak zrobię. A jeśli już tak totalnie by wam się nie udało jej w ogóle odblokować przez cały ten event, no to ona po evencie wbija do drogi stary i będziecie ją mogli odblokować za kredyty, więc też nie jest źle. Trzymam za was wszystkich kciuki, że wam się uda ją odblokować, a teraz przechodzimy do tematu nowych hiperek, bo one już jutro, tutaj jak widzicie jest odliczanie, będą dostępne do kupienia za monety, więc zbierajcie sobie monety i na ulepszenie miny, jak ją odblokujecie, i na nowe hiperki, przydadzą wam się. W tym odcinku to już na tyle, widzimy się w kolejnych i dzisiaj właśnie będzie odcinek na Torii 3, będzie też live'ik, więc zapraszam was serdecznie. Piona!